Jesteśmy właśnie na targach Energetab dwa tysiące dwadzieścia. Em, Jesteśmy na stoisku Fastons. Prezentujemy narzędzia do cięcia, odizolowania, zaciskania producenta rennsteig. Zobaczycie na filmie, e, gabloty, gdzie mamy narzędzia w sprzedaży producenta Knipex, Cembre oraz, e, Wera. Podejdę do naszych partnerów, do producentów, którzy nas odwiedzili tutaj dzisiaj, e, i są naszym wsparciem. I zapytam, jak wrażenia. A ty, Maju, powiedz, jak wrażenia na tych targach?
Ja myślę, że jest super, jest super atmosfera, mili ludzie, wszyscy powinni tutaj dzisiaj być.
No i teraz jestem na standzie naszych partnerów, czyli, e, firmy Agent Tools i Wojciecha.
Witam, cześć.
Cześć. E, no i specjalnie dla nas, dla Fastons przyjechał Daniel z Rennsteiga. What's your impression, Daniel, of the fair?
I think it's a great fair so far, um, considering the COVID um, situation. I think we had a lot of good visitors today and we have a nice presentation. So I think the impression is very good so far.
As always with Fastons, of course.
Of course.
And, and i Wojciech, e, jak twoje wrażenia?
Również bardzo pozytywnie. Jestem mile zaskoczony ilością odwiedzających. Naprawdę nie spodziewałem się, że też w tych trudnych czasach covidowych właśnie pojawi się tyle odwiedzających.
Dokładnie tak. Też jesteśmy pod wrażeniem i zapraszamy za rok. E, No i Paweł, powiedz, e, powiedz naszym widzom, czy dużo dzisiaj zaparzyłeś kawy?
Jak najbardziej na stoisku jest dość spory ruch, około stu pięćdziesięciu porcji już w tym momencie zostało zaparzonych, także dzień uważam za udany, chociaż się jeszcze nie skończył.
Także e, no, zapra- już zaprosić nie możemy, ale zapraszamy za rok na targi Energetab dwa tysiące dwadzieścia jeden.
Drodzy klienci, drodzy odwiedzający nas goście, instalatorzy, firmy produkcyjne. Pięknie dziękuję za odwiedzenie naszego stoiska. Jesteśmy dla Was, po, dla Was, gdzie tworzymy kompleksowe rozwiązania w dystrybuowaniu komponentów, w dostarczaniu technologii na czas. Są z nami menadżerowie firmy Rennsteig, Knipex, Wera.
Gościmy wielu gości, na Wasze pytania odpowiadamy i staramy się na targach. Jesteśmy otwarci dwadzieścia cztery H przez sklep w w w kropka fastons kropka p l, jak i w showroomie w siedzibie naszej firmy. Serdecznie zapraszam i z tego miejsca targów Energetab jesteśmy i widzimy się za rok. Dziękuję, cześć.